Co, Dropsiu? Dzisiaj będzie film, wiesz, sensacyjny. Thriller. Lubisz thrillery? No przestań, nie, nie ziewaj tak ostentacyjnie. Co? Ech, ty masz swoje thrillery. Mówi się teraz dużo o kryzysie po pandemii. Co będzie? Kryzys ekonomiczny, kryzys handlowy, kryzys kinowy. No właśnie, ciekaw jestem, jak to się odbije na istnieniu kin. Czy będziemy dalej chcieli oglądać filmy w kinach? Kina dzisiaj głównie są multiplexami położonymi w centrach handlowych, a centra handlowe wydaje się, że będą miały zagrożony swój byt. Wiele sklepów już dziś raportuje, wiele sklepów, które mieszczą się w centrach handlowych, już dziś raportuje i ostrzega, że grozi im upadłość, że centra handlowe opustoszeją. Jeśli by tak się stało, gdyby ludzie przestali tak często korzystać z centrów handlowych, z galerii handlowych, jak było dotąd, no to i może się odbić na kinach. Ale czy w ogóle ta nowa koncepcja życia, nowa normalność, która zakłada oddzielenie, zdystansowanie się, znacznie rzadziej będziemy mieli okazję zbierać się w dużych grupach, znacznie mniejsze będą te duże grupy, duże staną się średnimi, średnie staną się małymi. I generalnie jest taka tendencja, żeby odchodzić zarówno od globalizacji, jeżeli idzie o y, obieg y, wszystkich y, y, nurtów życiowych i handlowych, i ekonomicznych, i turystycznych, żeby się trochę, y, żeby trochę wystopować, żeby trochę się zatrzymać, żeby y, pobyć w swoim miejscu ze sobą. Być może, że to się też przełoży na kina. A jeśli by tak było, no to będziemy oglądać pewnie filmy tak jak teraz oglądamy, dużo częściej za pośrednictwem platform V O D i tu będą się odbywać nie tylko premiery seriali, ale i premiery filmów. I tak jest właśnie dzisiaj, bo właśnie się odbywa prapremiera filmu Tyler Rake Ocalenie. To jest polski tytuł tego filmu. Nowości, którą wprowadza do swojej oferty Netflix. Jest to film braci Russo, choć oni go nie wyreżyserowali. Oni napisali scenariusz, a właściwie scenariusz tego filmu oparty jest na ich komiksie. No i oni także dołożyli rękę do produkcji.
Są, są producentami, Anthony jest producentem, ale wśród producentów jest także Chris Hemsworth, który zagrał główną rolę i to jest tak naprawdę film nakręcony dla niego, czyli dla naszego Thora, znanego bardzo dobrze chociażby z najlepiej sprzedanego dotąd filmu w historii światowej kinematografii, czyli Avengersów ostatnich, gdzie Chris Hemsworth grał Thora. Jest wielką gwiazdą, to nie ulega wątpliwości, jest gwiazdą filmów gatunkowych o superbohaterach. Teraz zagrał dużą rolę, główną rolę w filmie sensacyjnym, w thrillerze. Australijski aktor, który, mówię cały czas o, o Chrisie Hemsworthie, jest popularny na całym świecie. Ten film, o którym dzisiaj mówimy, Tyler Rake Ocalenie, był realizowany na terenie Indii i w, w, w takim miasteczku, które się nazywa Ahmedabad. I tam podobno, kiedy dowiedziano się, że w filmie gra Chris Hemsworth, gromadziły się tłumy ludzi po to, żeby go zobaczyć, żeby go przez chwilę dotknąć, może zrobić zdjęcie. Byli tacy, którzy tam czekali na niego nawet piętnaście godzin. W upale, ale cierpliwie. To świadczy o tym, że jego sława jest globalna. Australijczyk, który zrobił karierę w amerykańskich filmach i który do tego stopnia jest popularny w Indiach. Ten film, o którym dzisiaj mówimy, to jest film kryminalny o pojedynku dwóch bossów gangów narkotykowych, mafii narkotykowych indyjskiej i bangladeskiej, jeśli można tak powiedzieć. Ale czuję, że już przechodzę do recenzji, więc czas na gong. Uwaga, gong z misy tybetańskiej, dźwięk, która daje nam dźwięk szczery, prawdziwy i uczciwy. I piękny przy okazji. To jest nasz kamerton. A kamerton ustawia tonację i według tej tonacji potem ja staram się mówić. No więc to jest taki film, który, o którym mówi się, że to film dla mężczyzn. Nie bez kozery, bo grają w nim właściwie prawie same, sami mężczyźni, jedna kobieta tylko, w jakąś taką znaczącą drugoplanową rolę gra. Zresztą bardziej jest traktowana jak modelka niż jak aktorka, bo umówmy się, że głównie wygląda, a, a z grą to niewiele ma wspólnego aktorską. To jest mój pierwszy ścisk serca. Będę mówił uczciwie.
Ze mną jest tak, że li, liczę jakość filmu w zależności od tego, ile razy w trakcie jego oglądania spoglądałem na zegarek. W trakcie filmu Tyler Rake Ocalenie spoglądałem na zegarek trzy razy. Dwa razy przerwałem y, y, oglądanie, wyszedłem, y, coś, zająłem się czym innym, zjadłem obiad, wróciłem i znowu zacząłem oglądać. Gdyby to było kino, to bym wyszedł z kina i już bym do niego nie wrócił. Ponieważ oglądałem w domu ten film, to go dooglądałem do końca, ale dla mnie ten film był nudny. Dlaczego był nudny? Bo scenariusz, przepraszam, braci Russo, jest tak potwornie schematyczny. Kiedy ja mówię takie słowa w odniesieniu do historii komiksowej, to zaraz słyszę takie argumenty, no dobrze, ale to jest komiks. Komiks rządzi się innymi prawami, komiks musi taki być. Nieprawda, no cholera nieprawda. Gdybym ja nie miał za przyjaciela Zygmunta Kałużyńskiego, który kochał komiksy, który stworzył przepiękną, wielką kolekcję komiksów, notabene przekazał mi ją w spadku. I, i gdybym ja nie widział komiksów, które zbierał Zygmunt Kałużyński, to bym myślał, że może rzeczywiście komiksy są takie jak te kultowe, czyli proste dla takich ludzi z poziomem wykształcenia siedem osiem lat, no do dziesięciu, yy, yy, schematyczne, powtarzające jakieś yy, yy, przemocowo-sentymentalne mechanizmy yy, w najprostszym układzie. Nie, tak nie, nie jest i tak nie musi być. Zdarzają się komiksy, bywają komiksy, są nagradzane komiksy, które są dziełami sztuki. No więc komiks braci Russo nie jest żadnym dziełem sztuki i film, który oni wyprodukowali, nie jest dziełem sztuki, nie tylko nie jest dziełem sztuki, nie jest dobrze zrobionym filmem sensacyjnym. Wyreżyserował go Sam Hargrave i to jest jego debiut. Rozumiem, nie czepiam, nie czepiam się pana Sama, skoro jest debiutantem, to wielu rzeczy mógł nie umieć zrobić, no ale od tego są producenci, żeby nim pokierować, a w ogóle żeby ocenić, czy on już może zrobić taki film, czy nie. On robił, zrobił bardzo dobrze do pewnego stopnia te takie sceny przemocowo-sensacyjne. Bo tu generalnie historia jest prosta. Jest dwóch y, bossów mafii narkotykowej. Jeden w Indiach, drugi w Bangladeszu. Ten z, Bangla- z Bangladeszu porywa dzieciaka, chłopaka, y, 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 takiego nastolatka, y, bardzo młodego jeszcze, y, porywa y, syna tego bossa indyjskiego.
który w dodatku jest w więzieniu w Indiach, więc sam nic nie może zrobić, dowiaduje się, że jego syn został porwany i dla niego to nawet nie jest taka strata rodzinna i nawet nie strata finansowa, bo on może sobie pozwolić na to, żeby wynająć najdroższych najemników, tylko strata na honorze. Więc wydaje polecenie, że ten dzieciak ma być odbity koniecznie. No i wynajmuje na najlepszych najemników i takim najlepszym najemnikiem jest komandos, były komandos z Afganistanu, Tyler Rake właśnie, którego gra Chris Hemsworth. No i y, on się daje wynająć, y, y, dowiaduje się, że, sytua- że, że sprawa jest dosyć trudna, bo obaj panowie są bardzo wpływowi, no i zaczyna się odbijanie tego chłopca. Udaje się go odbić, ale problem jest z tym, że potem trzeba go jakoś do, no, doprowadzić, żeby go oddać w ręce ojca, a właściwie przedstawicieli ojca, a z tym już jest potem kłopot, ponieważ ten narkotykowy boss z Bangladeszu bardzo silnie odbija, znowu chce odbić tego chłopaka i porwać, a po drugie ma też zaplecze finansowe, na dodatek ma za sobą całą skorumpowaną policję w Bangladeszu, wobec tego może robić wszystko, co chce. No i potem to już jest jatka. Jatka, no bo oni się wzajemnie po prostu wycinają. Ten, są oddziały, całe jakieś nieskończone oddziały ludzi, którzy padają, strzelają, kilkadziesiąt osób ginie, kilkudziesięciu facetów z obu stron, a może więcej, może i ze stu, bo tam jest tak, strzelił, padł, strzelił, padł. Właściwie wszyscy, no oczywiście poza naszym głównym bohaterem, który musi do końca jakoś dociągnąć. Co tam się dzieje na końcu, to oczywiście nie powiem, bo zaraz będzie afera, że spoilery. Dla mnie to mówienie o spoilerach w kontekście takiego schematycznego filmu jest w ogóle śmieszne. Ja się śmieję prosto w twarz tym, którzy mówią, a panie Tomku, spoiler, spoiler. Spoiler to mówcie do producentów, to mówcie do scenarzystów. Jak oni jadą takimi schematami, że wszystko się da y, przewidzieć, to jakiż tu jest spoiler? Przecież wiadomo, jak to się skończy. Od początku, od pierwszej sceny tego filmu wiadomo, jak się skończy. No ale dobra, nie, nie będę y, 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 robił przykrości tym, którym zależy na rozwikłaniu zagadki, żeby w emocjach czuć do końca, oglądać te, te akcje, jak to się skończy, jak to się skończy, uda się tego chłopca odbić i czy nie uda. A jeśli się uda, no to co? Tak naprawdę o nic nie chodzi w tym filmie. O jakiś honor jakiegoś szefa mafii? Co to za honor jest w ogóle? A co mnie obchodzi honor szefa mafii w Indiach? Dlaczego ja mam właściwie chcieć, żeby to dziecko do niego wróciło? Jak on i tak w tym więzieniu i w ogóle ma to gdzieś.
No ale możemy za to chcieć rozwikłać zagadkę naszego głównego bohatera, czyli Tylera Rake'a, który jest genialnym komandosem o wyglądzie niesłychanie przystojnego Chrisa Hemswortha. No ja myślę, że ci co piętnaście godzin stali w Indiach i czekali na niego, to nie tylko ze względu na to, że jest taki sławny, ale też, że taki jest przystojny i że pewnie bardzo wielu, pewnie wśród was też są tacy, którzy chcą być tacy jak Chris Hemsworth, tak wyglądać, nosić takie koszulki, takie akcesoria, takie gadżety, być takim Thorem, nie? Takim superbohaterem. Fajnie by było. No to jest właśnie taki film dla was. No jest zrobiony technicznie bardzo słabiutko, bo widać, że reżyser Sam Hargrave nie umie posługiwać się statystami. Wobec tego on nie wie, co im powiedzieć, żeby statyści grali wiarygodnie. Oni są właściwie przesuwani na planszy jak postacie w grze komputerowej. Tam o jakiejkolwiek y, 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 różnorodności postaci w tle nie ma mowy. Wszyscy są bez duszy, bez, bez, bez osobowości, bez charakteru, są tylko y, takimi celami do zestrzelenia, ewentualnie, ewentualnie tymi, co strzelają, ale są przystawkami do karabinu, w ogóle nie są ludźmi. Statyści są źle prowadzeni, aktorzy są źle prowadzeni, aktorzy w ogóle są żadni, nie będę żadnych nazwisk nawet mówił, są żadni. Pytanie jest takie, czy w takim filmie potrzebni, do takiego filmu potrzebni są dobrzy aktorzy? No ja mam zawsze takie wrażenie, że niezależnie od tego, co robimy, to jeśli to robimy dobrze, wybitnie i ciekawie, to zawsze jest to lepsze i ciekawsze, niż jeśli robimy coś standardowo. Ale na pewno znajdą się tacy, którzy powiedzą, panie Tomku, to jest film gatunkowy, a film gatunkowy nie ma być wybitny, tylko ma być zgodny z zasadami gatunku. Może i tak. Wierzę, że jest wielu widzów, którym to wystarcza. Mnie nie wystarcza. Ja się zwijam, wtedy zaczynam patrzeć na zegarek właśnie, wtedy robię sobie pauzę i idę sobie zjeść zupę pomidorową, bo po prostu yy, to mnie nudzi wtedy. A facet, którego gra nasz piękny i, i, i sławny Chris, e, e, Chris Hemsworth, no psychologia tego faceta to naprawdę jest smutek, bo on taki jest dzielny, bo właściwie wszystko stracił. No a dlaczego wszystko stracił i jak to stracił, znowu nie mogę powiedzieć, bo będzie spoiler. Mogę powiedzieć tylko, że jest to koncepcja psychologii mężczyzny Tak bezgranicznie sentymentalna, naiwna i prostoduszna, że naprawdę ludzie tacy nie są. To nie, nie idzie to tak strasznie sentymentalnie i prosto, jak na pocztówce z napisem I love you, I love you. Naprawdę nie. I strata, wszystko jedno kogo w rodzinie, nie przekłada się tak po prostu na psychikę człowieka, który w tym momencie już się w ogóle zamyka, wypala i go nie ma. To wszystko można przeprowadzić, ale to musi być napisane w scenariuszu, to musi być jakieś, jakieś mięso do zagrania. A jak nic nie ma, jak są tylko obrysy z komiksu do wypełnienia kolorem, to naprawdę ten film jest po prostu taką łupaniną. Efektownie zrobioną. Na pierwszy rzut oka, jakby ktoś tak rzucił okiem i, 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 i przez ramię, to będzie miał wrażenie, wow, jaki ładnie zrobiony film, jaki zawodowo zrobiony film, no tak wszystko jest jak trzeba. Kłopot w tym, że to jest film kompletnie bez duszy, kompletnie bez pomysłu i kompletnie y, trzecioligowy. Mm? Trzecioligowy. Taka siódma woda po kisielu, po czymś, co było kiedyś dobre i, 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 i miało aromat. W tym filmie wiem, że mieli grać Arnold Schwarzenegger i Bruce Willis, ale z jakichś powodów nie zagrali. Ja nie mówię, że główną rolę mieli grać, ale mieli się pojawić w tym filmie. Zrezygnowali. Nie wiem, może się zorientowali, że ten męski świat w-, będzie raczej ośmieszony w tym filmie niż, niż to będzie jego apologia. Ym, Czasem się mówi, że w dzisiejszym kryzysie będą, pierwszymi ofiarami kryzysu będą firmy, które są, dotychczas były prowadzone na tak zwanym automatycznym pilocie. To znaczy po prostu robiły biznes bez szczególnego zwracania uwagi na innowacje, na jakieś programy B i C ratunkowe w razie czego, tylko po prostu tak bezmyślnie tłukły coś, co, co się dotychczas dobrze sprzedawało i korzystały z koniunktury. No to myślę, że to jest właśnie taki film, który był na, zrobiony na automatycznym pilocie, z myślą, że to jakoś będzie szło i że, że jest koniunktura na takie rzeczy, to się sprzeda. Ja myślę, że na takie filmy może skończyć się też koniunktura, bo to jest w domu do oglądania po prostu, kurczę, nudne. No i ta psychologia męska, przykro mi jest zawsze. Często słyszę, jak kobiety mówią, znowu film męski, nie ma miejsca dla kobiet, nie ma miejsca dla aktorek. Miłe panie, dobrze, że was tam nie ma w tym filmie, bo tylko by wstyd był z tego. Ja się wstydzę jako facet, że faceci tu są pokazywani jako takie głuptaski, no.
Głuptaski z dużymi mięśniami, świetnie strzelające. Głuptaski, które się nadają tylko do rozwałki w grze komputerowej. I tyle. cztery na dziesięć jest moja ocena. Mógłbym bardziej się jakoś y, y, mo, może y, wy, wyzłościć jeszcze na ten film, ale nie chcę, bo on jest zrobiony y, sprawnie, rzemieślniczo sprawnie, tylko po nic i głupio. Więc cztery na dziesięć. I jeszcze, jeśli macie czas, chwileczkę, to mam coś w ramach premium do powiedzenia o tym, jak sam zagrałem w takim filmie. Naprawdę. I dlaczego teraz jestem taki mądry, jak o tym mówię. To zostaniecie? Najpierw mały gąszek. Więc było tak. Ja w ogóle wystąpiłem w różnych filmach, bo kiedyś jeszcze, jak szedłem do szkoły teatralnej na Wydział Wiedzy o Teatrze, nie aktorski, ale tam pojawiła się w szkole teatralnej możliwość, żeby w ramach koła naukowego uczestniczyć w lekcjach moich kolegów, wykładach, zajęciach moich kolegów z Wydziału Aktorskiego i z Wydziału Reżyserskiego, to wszędzie tam chodziłem, ich podglądałem, bo chciałem wiedzieć, jak tworzony, jak klejony, jak lepiony jest aktor czy reżyser, jak, jak powstają w szkole, czy jak też obrabiane są w szkole te osobowości. I tam też powiedziałem sobie, dobrze, jak będzie okazja, to będę korzystał z takich okazji, żeby samemu na sobie sprawdzić, jak to jest, jakim naciskom, jakim, jakim sytuacjom podlega człowiek, który nagle na przykład znajdzie się na planie filmowym. Więc zdarzyło się, że byłem na planie serialu w Labiryncie, gdzie grałem zresztą samego siebie, podówczas byłem wicedyrektorem dwójki telewizyjnej, ale byłem też w filmie, w takim serialu Juliusza Machulskiego Matki, Żony, Kochanki, też zresztą siebie grałem. Ale zdarzyło mi się zagrać, no już tak trochę prawie siebie w filmie fabularnym, z notabene z Ireną Dziedzic w, w, w jednej scenie, więc miałem i takie doświadczenie, ale to cały czas nie było kino sensacyjne. I nagle stała się okazja. W ramach weekendowego magazynu filmowego, czyli programu, który prowadziłem w telewizji polskiej, kiedy jeszcze była pod dyrekcją inną niż obecnie, Prowadziłem taki program i tam były spotkania z różnymi znanymi ludźmi filmu, rozmowy, ale żeby wprowadzić w nastrój, to zwykle program rozpoczynał się od tego, że ja jako prowadzący brałem udział w jakiejś scenie związanej z tematem rozmowy. A tego dnia właśnie były rozmowy o, o kinie sensacyjnym, o kinie gatunkowym i ja zostałem za, zaproszony do zagrania w takiej scenie bardzo sensacyjnej na peronie stacji P K P Warszawa Powiśle. Tam jak ktoś wie, to jak się z peronu schodzi, są takie schody na dół po skarpie y, y, warszawskiej, właśnie na Powiśle, na dół się wybiega i ja tam z rewolwerem biegałem. Na schodach uczył mnie reżyser, jak należy trzymać rewolwer, jak należy strzelać, jak należy odbezpieczać, jak się należy wychylać, żeby nie zostać trafionym. A potem zbiegałem na dole, gdzie stał już samochód gotowy, zupełnie jak w filmie Tyler Rake Ocalenie, i ja musiałem wpaść do tego samochodu i odjechać, kogoś goniąc. Wiem, jak to jest. Wiem, jak dużo zależy od reżysera, bo wtedy o żadnej psychologii nie ma mowy. Umówmy się, ja niby takie tu mam ambicje, żeby miało to znaczenie, ale nawet nie przyszło mi do głowy zapytać reżysera, dlaczego ja mam biec z tego peronu na dół do tego samochodu. Dlaczego ja mam się skryć najpierw le, po le, za lewą ścianką, a potem za prawą, bo to w ogóle nie było w tym żadnej psychologii. Chodziło o to, żeby dało się dobrze sfilmować i żebym, żeby wiarygodnie wyglądało, że ja coś ryzykuję i w ogóle, że jestem taki silny, mocny i, i, i kumaty w tej dziedzinie. Więc wykonywałem po prostu jego polecenia. Więc wiem, że w takiej scenie najważniejszą rolę ma reżyser, nie aktor. Bo reżyser mówi aktorowi, co on ma zrobić, w którą stronę ma iść, gdzie ma spuścić gło- uchylić głowę, a w którym momencie i w którą stronę ma się spojrzeć. Cała reszta potem jest aktora, ale tam żadnej psychologii nie ma, więc to spojrzenie jest puste kompletnie, nic nie musi y, znaczyć. Nie musi być w tym spojrzeniu nienawidzę cię, albo yy, boję się, albo kocham cię, albo coś takiego. Nie, nie, nic takiego nie trzeba robić. Wystarczy po prostu uchylić się, spojrzeć, zamknąć oczy, otworzyć oczy, chwycić, strzelić, odejść. Zrobiłem to i pamiętam, jak liczyłem kroki, bo w całym moim aktorstwie chodziło o to, żeby nie pomylić kroków, że jak z prawej nogi zacznę, to wtedy będzie mi łatwiej skręcić w lewo, a jak z lewej to odwrotnie i tak dalej. Czyli były liczenie kroków, było zdążenie na czas, żeby się zderzyć z kimś, kto biegnie z drugiej strony. Na tym polega robienie takiego filmu.
I dobrze, można zrobić zbieganie. Ja oczywiście, cała ta moja scenka to trwa pewnie minutę. W, można ją zobaczyć w archiwum telewizji. I oczywiście nie mówię, że byłem świetny, ale przynajmniej wiem, co czuł Chris Hemsworth, jak wchodził na plan. I wiem, czego nie było, jakiej pomocy nie dostał i kto zawinił, że film Tyler Rake Ocalenie jest filmem niedobrym na cztery na dziesięć. I powiedziałbym teraz, że to nie jest wina Chrisa Hemswortha, który grał główną rolę. Ale nie mogę tego powiedzieć, bo on był współproducentem tego filmu.